Paulina, no, kto to był ten Ikar? Jaki Ikar? No ten, Ikar, co zrobił tą zbrodnię. Dzień dobry! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do kliknięcia łapki w górę, do przejrzenia sobie też poprzednich materiałów. Jeżeli tylko chcecie pozostać ze mną, nauczyć się czegoś nowego, jeżeli chodzi o przygotowania do matury albo w ogóle rozwijanie swojej wiedzy humanistycznej, zapraszam też na mojego Instagrama, link w opisie. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat lektury Zbrodnia i kara. I wbrew pozorom nie jest to zbrodnia gościa, który nazywał się Ikar i nie jest to też cykl dwóch osobnych książek Zbrodni i Kary, jak bardzo wiele ludzi, w tym niestety bardzo wielu maturzystów, wciąż uważa. Nie chcę z Wami też robić takiego suchego streszczenia i opracowania lektury, każdego motywu, bo to możecie znaleźć w absolutnie każdym repetytorium i na milionie różnych stron internetowych. Natomiast ja chciałam z Wami dzisiaj omówić dwie najważniejsze kwestie, które są najbardziej zaskakujące, jeżeli chodzi o całą zbrodnię i karę. Chciałam z Wami omówić odrobinę e, motywację, jaką kierował się Rodion oraz przyczyny tej zbrodni. Bardzo wielu maturzystów oraz w ogóle bardzo wielu czytelników Zbrodni i Kary uważa, że to jest książka o gościu, który postanowił zabić kobietę dla dobra całej rzeczywistości po to, żeby było wszystkim dobrze, bo była wredną, niemiłą babą. Natomiast okazuje się, co wychodzi w toku całej książki, że tak naprawdę Rodionowi chodziło o zupełnie coś innego, co on ujawnia przez cały czas, ale bardzo wielu uczniów z jakiegoś powodu zupełnie to pomija. Zbrodnia i kara to jest, uwierzcie mi, jedna z najlepszych książek. To jest w ogóle moja ulubiona książka. To jest jedna z najlepszych książek w kanonie lektur i w ogóle jedna z najlepszych i najciekawszych powieści yy, na przestrzeni dziejów. Bardzo wielu ludzi, którzy zaczynają czytać tą książkę, mówi, no, e, co może być ciekawego w książce o gościu, który e, najpierw przez pół książki planuje zbrodnię, a drugie pół książki ukrywa tą zbrodnię i tak naprawdę e, koleś pół książki przespał. No faktycznie, jak tak by na to spojrzeć, to Zbrodnia i kara wydaje się być dość nudna, zwłaszcza jeżeli mówimy o objętości tej powieści. Natomiast ja przyznam, że jak ja zaczęłam czytać tę powieść, to byłam po prostu nią absolutnie oczarowana i pochłonięta. Przeczytałam ją tak i byłam zachwycona.
To jest książka, która pokazuje tak bardzo wielopoziomowy portret psychologiczny zbrodniarza. To jest powieść polifoniczna, czyli powieść wielogłosowa. To znaczy, że bohaterowie tak naprawdę sami decydują o tym, jaki punkt widzenia przedstawiają. Narrator tak naprawdę nie narzuca nikomu jednej słusznej racji. Każdy z bohaterów przedstawia swój punkt widzenia na, bardzo, na tę samą w zasadzie sytuację i każdy z tych bohaterów ma prawo wypowiedzieć swoje zdanie na ten temat i postrzegać świat w swój, swój własny sposób. Jeżeli mówimy o motywacji Rodiona, czemu on tak naprawdę zabił tę lichwiarkę? No to musimy tutaj omówić dwie według mnie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o zbrodnię i karę. Po pierwsze kwestia miasta, jakim jest Petersburg. Po drugie kwestia tak zwanej teorii prostego rachunku. Yy, zacznijmy od tego, o co chodzi z tym Petersburgiem. Przeczytam Wam dwa fragmenty, które Wam zobrazują to, jak to miasto tak naprawdę wyglądało. Posłuchajcie. To miasto półobłąkańców. Gdyby u nas nauki były właściwie przedstawione dla medyków, prawników, filozofów, dla każdego z tych uczonych o przypisanej mu specjalności, Petersburg mógłby stać się niecodziennym obiektem do badań. Rzadko gdzie aż tyle posępnych, dziwacznych rzeczy tak wyraźnie oddziałuje na ludzką duszę, co w Petersburgu. Pospólstwo pije na umór. Młodzież wykształcona nie może znaleźć sobie zajęcia, wypala się w niezniszczalnych snach i marzeniach, wykoślawiając umysł różnymi teoriami. Skądś najechało tu co niemiara Żydów, zbijają oni pieniądze, a pozostali mieszkańcy pogrążają się w demoralizacji. E, Petersburg to jest miasto totalnego zatracenia. Rodion wygląda jak totalna fleja i jak taki naprawdę najgorszy menel, którego nawet patykiem by nie dotknął. On tam mówi, że y, nawet najgorsi nędzarze Petersburga wstydziliby się wyjść na ulicę ubrani tak, jak on chodzi. Tylko że y, też nie można się doszukiwać tutaj i stwierdzać, że y, winę, winę za to wszystko ponosi cały świat dookoła, a Rodion biedny stał się ofiarą całego systemu i świata, który go otacza. Nawet jego gosposia mówi mu w pewnym momencie: ty też tam kiedyś chodziłeś, uczyłeś chociaż dzieci, a teraz co? Tylko leżysz i nic nie robisz. Czym się ty zajmujesz w zasadzie? E, mam zajęcie, ja myślę. Rodion po prostu w pewnym momencie wpadł w taki letarg, który sprawia, że ta nędza, która go otacza, ta bieda i ten totalny brak sensu i rozwoju swojej własnej osobowości sprawia, że on yy, obwinia wszystkich dookoła za swoją własną tragedię i za swoje własne położenie, yy, zamiast wziąć się po prostu do roboty. Rodion chodził e, uczyć dzieci, był nauczycielem domowym, jak większość studentów w tamtym czasie i w sumie nadal. E, zajmował się dawaniem e, dzieciom korepetycji. Natomiast kiedy zaczął się zajmować myśleniem, Po prostu poległ. Zaległ sobie na łóżku i zajął się myśleniem, zamiast zająć się pracą i myślał, że pieniążki spłyną mu same. No nie. Ym, to myślenie raczej też mu na dobre nie wyszło, bo skończyło się tym, że zabił jakąś kobietę. Petersburg jest miastem, yy, ale w powieści Petersburg jest przedstawiony na kształt bohatera. On się staje bezpośrednią motywacją do tego, co Rodion robi, bo miasto, które go otacza, tak bardzo go przytłacza, tak go tłamsi i tak go niszczy, że nic innego nie można już zrobić, jak tylko porządny człowiek musi kogoś zabić, żeby w końcu było dobrze. Petersburg to jest miasto, które do złudzenia zaczyna przypominać e, taki labirynt, bo ono się staje tak naprawdę pułapką. To miasto staje się pułapką nie tylko dla Rodiona, ale tak samo dla Soni, dla Marmieładowa, dla Swidrygajłowa, dla wszystkich mieszkańców tego miasta. Ono jest tak obezwładniające, że tak naprawdę człowiek nie ma innego wyjścia, jak tylko w nim tkwić i się w nim dusić. Tam jest wszystko brudne, tam jest wszystko śmierdzące, tam po ulicach chodzą prostytutki, mordercy, złodzieje, yy, gwałciciele i tak naprawdę to jest ich chleb powszedni. Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób Dostojewski opisuje to miasto. Tam nie ma absolutnie żadnych pięknych drzew, nie ma kwiatów, nie ma tak naprawdę w ogóle natury. Tam jest architektura, ale nawet nie ta przepiękna architektura rosyjska, tylko to jest architektura brudów, yy, zaułków, yy, jakichś ciemnych kątów. To są wszystko mie- miejsca w tym mieście, które człowieka w jakieś ciemne puby, yy, szemrane restauracje, w których ludzie przelewają hektolitry alkoholu i ciemne, czarne ulice, yy, w których tak naprawdę no, jedyne, co można zrobić, to po prostu się załamać, bo yy, myślący człowiek jak Rodion, który otacza się takim czymś, po prostu dostaje depresji. Petersburg też w Zbrodni i karze jest symbolem czegoś, o czym bardzo rzadko się mówi, bo Petersburg to jest miasto zbudowane przez Piotra Wielkiego. I ym, Piotr Wielki to był władca, który chciał tę dziką i prymitywną Rosję upodobnić do cywilizowanego Zachodu, więc zanim w ogóle zajął się tak naprawdę porządnym władaniem w Rosji, wybrał się na bardzo długą podróż po Europie, zwiedzał europejskie stolice i tam uczył się różnych rzeczy, na przykład także rzemiosła. I kiedy tam się tego nauczył, starał się jak najwięcej tych zachodnich tradycji, zachodniego sposobu postrzegania rzeczywistości i sposobu życia przenieść na grunt rosyjski. Petersburg to jest miasto, które jest zbudowane w stylu europejskim, więc w stylu zachodnim. A y, warto też w tym miejscu zaznaczyć, że Dostojewski tak naprawdę wszystko, co jest związane z Zachodem, bardzo mocno krytykuje, bo on twierdzi, że wszystko to, co przyszło do nas z Zachodu, jest powodem naszych wszystkich cierpień i klęsk.
Yy, dlatego, że cała filozofia Rodiona, filozofia Hegla, filozofia Darwina, filozofia Steinera, filozofia um, Marksa, to są wszystko, i Hegla oczywiście, to są filozofie, które sprawiają, że Rodion zamyka się sam w sobie i wydaje się mu, że tak naprawdę rządzą nim siły immanentne, czyli siły, które pochodzą z niego samego. Człowiek sam sobie sterem, żeglarzem i okrętem. Natomiast ta stara tradycja rosyjska, stara tradycja prawosławna, którą w powieści utożsamia Sonia, to jest tradycja e, wiary, tradycja przywiązania właśnie do tradycji, do takiego myślenia o sobie, jako o kimś, e, kto tak naprawdę jest w rękach losu i w rękach Boga. Nie ma nas, y, aż takiego wielkiego wpływu sam na siebie. I Dostojewski pokazuje tutaj bardzo prosty rachunek. Y, Jeżeli chcesz sam sobą władać, to doprowadzisz się do tego, do czego doprowadził się Rodion. Natomiast jeżeli pozwolisz na to, że ktoś większy i potężniejszy od ciebie, jak Bóg, y, będzie tobą i twoim życiem kierował i mu zaufasz, to będziesz jak Sonia, czyli będziesz dobrze żył. Tutaj jest bardzo ciekawa kwestia. Mówi się, że w Zbrodni i karze Rosja um, uosabia tak zwaną mądrą głupotę, natomiast Europa utożsamia tak zwaną głupią mądrość. Razumichin to jest bohater, który właśnie pokazuje taką, jak, jak dobrze można się cieszyć z tej prostoty, z tego ładu, który mnie otacza, ze szczęścia życia i z zawierzenia temu, że tak naprawdę ja nie mam większego wpływu na swój los. Jestem marionetką niejako w, w rękach losu. Natomiast Rodion jest załamany i przytłoczony swoim własnym, racjonalnym myśleniem. Teraz przejdźmy do bardzo ważnej kwestii. Kwestii, która jest tak naprawdę kluczowa, żeby odczytać tę przepiękną i potężną powieść, jaką jest Zbrodnia i kara. Czemu Rodion zabił tę kobietę? Zabij ją i weź jej pieniądze po to, by później, korzystając z nich, poświęcić się dla całej ludzkości i wspólnej sprawie. I jak sądzisz, czy ta jedna drobniuteńka zbrodnia zostanie zmazana przez tysiące drobnych uczynków? Jedno ludzkie życie i tysiąc ludzkich istnień zostanie uratowanych od demoralizacji i występków. Jedna śmierć w zamian za sto istnień. Filozofia prostego rachunku Rodiona polega na tym. Świat jest okrutny i zły. Rządzą nimi pieniądze, rządzi nami burżuazja i ludzie, którzy mają tyle kasy, yy, wykorzystują nas i tak naprawdę ten pieniądz sprawia, że żyjemy w absolutnym braku sprawiedliwości i świat, który nas otacza, jest nielogiczny. Lichwiarka, która ma tyle kasy, Jeszcze jest bardziej okrutna i wyłudza kolejne pieniądze i kolejne pieniądze, przez co robi wszystkim krzywdę. No więc rozwiązanie może być jedno. Jeżeli ja zabiję tę lichwiarkę, no to wtedy yy, tyle ludzi, których ona skrzywdziła, będzie szczęśliwych. Na logikę, no to, to, to naprawdę jest logiczne rozwiązanie, jakby na to nie patrzeć, no bo zlikwidujemy kogoś, kto jest okrutny i zły, po to, żeby inni ludzie mogli być szczęśliwi. Logika jest bardzo, bardzo prosta. E, tutaj mamy do czynienia z tak zwaną heglowską em, ideą szczęścia ogółu nad szczęście jednostki, więc e, jeżeli Rodion zabija jedną osobę po to, żeby inni mogli być szczęśliwi, no to tak naprawdę nie ma w tym niczego złego. Wyższość ogółu nad jednostką. To jest filozofia heglowska. Cała filozofia Rodiona bardzo mocno opiera się właśnie na tej heglowskiej filozofii. Moralne prowadzenie się, dobre życie w zgodzie z prawami boskimi nie przynosi żadnego spodziewanego efektu. Bo spójrzmy na Sonię, która jest dobra, cnotliwa, grzeczna, wierzy w Boga i powierza mu wszystko. No i jakoś najlepiej się jej nie wiedzie. To jest myślenie Rodiona. Natomiast yy, prawda jest taka, że Sonia w tym wszystkim, co, co ją otacza, jest w tragicznej tak naprawdę sytuacji, ale ona ma spokój duszy. Natomiast Rodion przez całą tę książkę po prostu y, albo jest w czarnej rozpaczy, albo próbuje za wszelką cenę ukryć to, co zrobił, albo śpi, bo y, to jest zabawne, bo większość tej książki Rodion przespał. Dlatego, że to jest tak zwany somnoleptyzm, czyli takie zachowanie, które polega na taki, jakby choroba psychiczna objawia się takim okrutnym wycieńczeniem organizmu, na tym, że człowiek po prostu jest wiecznie zmęczony, wiecznie śpi. Rodion praktycznie cały czas w tej książce gorączkuje, mdleje. Jak tylko słyszy o tej zbrodni, wie, że ona się może po prostu wydać, to on w... mdleje po prostu. Albo śpi, albo jest w gorączce. Więc tak naprawdę to, co się z nim dzieje, ukazuje, jak bardzo wewnętrznie on jest zniszczony. Więc tutaj ta logika jego racjonalna, która zakładała, że jeżeli zabije tę lichwiarkę, to wszyscy będziemy szczęśliwi i nareszcie spokojni, obróciła się zupełnie przeciwko niemu, bo tak naprawdę w tym momencie zaczął się cały jego wewnętrzny dramat i jego wewnętrzny niepokój. Ale teraz ym, większość ludzi zadaje sobie pytanie, to po co on ją zabił, skoro on te pieniądze najpierw wsadził za tapetę, a potem je ukrył pod jakimś kamieniem i je zostawił. No to po co je kradł i po co ją zabijał, żeby ludziom je dać, a w końcu z nimi nie zrobił nic, bo tak naprawdę tu nie chodziło o żadne pieniądze. Rodion kilkakrotnie, szczególnie w rozmowie z Porfirym, ujawnia tak zwaną swoją, swoją filozofię o jednostkach wybitnych i niewybitnych. Rodion nie zabił lichwiarki dlatego, że chciał ludziom oddać te pieniądze i chciał, żeby wszyscy byli dookoła szczęśliwi.
Rodion ją zabił po to, żeby sam siebie przetestować. Rodion uważał, że ludzie dzielą się na, dwa, na dwie kategorie. Na ludzi zwykłych i na jednostki wybitne. Ci zwykli ludzie, no to to są tacy, którzy muszą pracować, którzy podlegają prawu, którzy, no, no po prostu zwykli, szarzy obywatele. Natomiast raz na kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy, kilkadziesiąt milionów rodzi się ta jedna, jedyna jednostka wybitna, która ma prawo. Rodion uważa siebie za tę właśnie jednostkę wybitną. Chce być jak Napoleon i on to mówi, kiedy przyznaje się Soni do tego, co zrobił. Ja chciałem być jak Napoleon i chciałem sam sobie udowodnić, że ja mogę zabić bez żadnych konsekwencji dla mojej własnej duszy i dla mojej moralności, dlatego że jednostka wybitna, nawet jeżeli popełnia zbrodnię, to nie ponosi za nią konsekwencji moralnych i psychicznych, nie ponosi jakby jej ciężaru, dlatego że robi to w imię jakiejś konkretnej idei i jej po prostu wolno to zrobić. I dla Rodiona największą tragedią tak naprawdę wcale nie jest to, że zabił tę kobietę. Wcale dla niego problemem też nie jest to, że za niedługo ta zbrodnia się wyda. Dla Rodiona największym życiowym dramatem po tym, co się stało, jest fakt, że się okazało i sam sobie to uświadamia, że on nie jest tym, za kogo się uważał. Dlatego, że Rodion miał się za pół Boga. Yy, natomiast te sny, które mu się śnią, ta y, ciągła gorączka, ten lęk przed tym, że ktoś się dowie, sprawia, że on sobie uświadamia, że są w nim wyrzuty sumienia. A jednostka wybitna, czyli taka, którą on pragnął być i którą on, za którą on sam się uważał, nie ma czegoś takiego. Po prostu żyje sobie dalej. Natomiast Rodion się zatrzymał w miejscu. I tutaj wcale nie chodziło o żadne pieniądze, bo te pieniądze w tym wszystkim to naprawdę były najmniej ważne. W swojej rozprawie dzieli on wszystkich ludzi na zwykłych i niezwykłych. Zwykli powinni żyć w podporządkowaniu i nie wolno im przekraczać prawa, tylko dlatego, posłuchaj uważnie, że są zwykli. Niezwykłym natomiast wolno dokonywać wszelkich przestępstw i przekraczać każde prawo tylko dlatego, że są niezwykli. Tak to zdaje się pan ujął, jeśli się nie mylę. Po prostu napomknąłem, że niezwykła jednostka ma prawo, to znaczy nie jakieś oficjalne prawo, lecz prawo decydowania we własnym sumieniu, by usuwać pewne przeszkody i to jedynie w takim przypadku, gdy realizacja jej idei, niekiedy zbawiennej być może dla całej ludzkości, tego wymaga. E, tutaj jest jeszcze niesamowita kwestia, niesamowicie ciekawe zagadnienie, dlatego że tutaj padają takie słowa, ale czy nie należałoby dla nich wprowadzić na przykład jakichś uniformów, czy kazać im nosić specjalne znaczki, a może po prostu wypalać im jakieś piętna?
Słyszycie to? Yy, Dostojewski w tej książce mówi o tym, że tym podludziom trzeba by było dawać jakieś znaczki albo kazać im chodzić w jakichś ubraniach, yy, nawet wypalać im jakieś piętna, tak żeby wszyscy wiedzieli, że oni są podludźmi, a wszyscy, którzy nimi kierują, są nadludźmi. Nie kojarzy Wam się to z niczym, bo ja jak to przeczytałam, to byłam w takim szoku, że to brzmi jak opis Holokaustu, gdzie Żydów oznaczano numerkiem, dawano im uniform i przypinano im znaczek z gwiazdą Dawida. Pozostaje jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Czemu Rodion się nie chce przyznać do tego, jak już powiedział Soni, co zrobił? Bo wiemy o tym, że on sobie uświadamia, że ma wyrzuty sumienia, że jego to dręczy i on wie, że to, co zrobił, było podłe i że nie miał prawa tego zrobić, bo nie jest jednostką wybitną, za którą sam siebie miał do tej pory. Natomiast Rodion robi coś bardzo, bardzo dziwnego. Rodion oświadcza, że nie pójdzie się przyznać, nie dlatego, że się boi konsekwencji, bo on już kilkakrotnie w rozmowach z różnymi ludźmi yy, podprogowo jakby sugerował im, że to ja, ja ją zabiłem. Mówi to swojej matce, gdzie matka mówi mu: Rodia, przecież ja wiem, że ty nie byłbyś w stanie zrobić czegoś złego. A on jej mówi, no ja nie byłbym taki pewny na twoim miejscu. Tak samo w rozmowie z Porfirem, gdzie Porfiry dokładnie wie, że to Rodion zabił tę lichwiarkę, nawet mówi do niego takie słowa. A jeśli tak, to czy pan zdecydowałby się z powodu takich czy innych życiowych klęsk i niepowodzeń, albo dla dobra całej ludzkości usunąć przeszkodę, powiedzmy na przykład zabić i obrabować? A Rodion mu na to odpowiada, jeśli bym ją usunął, to oczywiście panu bym tego nie powiedział. Rodion kilkakrotnie sugeruje, że to on. Tylko że on się nie przyznaje do tego oficjalnie, nie dlatego, że on się boi konsekwencji. Rodion się wstydzi przyznać do tego, że ma wyrzuty sumienia, bo jednostka wybitna, zabijając kogoś, nie ma żadnych wyrzutów sumienia. Natomiast dla Rodiona największą tragedią w tym wszystkim okazuje się fakt, że on, yy, jemu tak naprawdę runął świat. Runął jego cały światopogląd, jego sposób postrzegania siebie. Okazało się, że nie jest tym, za kogo się ma. Rodion się uważał za półboga. Natomiast w tym momencie okazuje się, że tak jak określa to w pewnym zdaniu, które zaraz Wam przeczytam, jest tylko wszą. Nie jest nikim wybitnym, nie jest nikim ważnym z perspektywy tego wszystkiego i tak samo jak każda inna wesz będzie ponosił konsekwencje tego, co zrobił. Rodion yy, Wstydzi się faktu, że ktoś go za tę wesz uzna i że on sam, idąc się przyznać, sam siebie za tę wesz uzna. On się wstydzi tego, że się będzie musiał przyznać do tego, co się okazało prawdą. Nie tego, że ją zabił. Bo Rodion do samego końca, jeszcze będąc nawet na tej katordze, jest załamany tym faktem, nie dlatego, że tam jest, nie dlatego, że ponosi karę, bo to całe cierpienie, które tam y, przeżywa, dla niego nie ma absolutnie dla niego y, żadnego znaczenia. Dla niego największą życiową tragedią jest fakt, że nie jest kimś wybitnym. E, Rodion też wypowiada takie bardzo ważne słowa. Zbrukałem się i cały jestem we krwi. On to mówi. Mówi tym wszystkim ludziom dookoła. Oni się zaczynają domyślać, ale nikt tak naprawdę nie chce sobie wyraźnie powiedzieć, on ją zabił. On ją serio zabił. To jest szok! Zabiłem więc nie po to, by pomóc matce, bo to jest nieprawda. Nie po to też zabiłem, by zdobyć środki do życia oraz władzę i stać się dobroczyńcą ludzkości. To też nieprawda. Po prostu zabiłem. Zabiłem w swoim imieniu, zabiłem to, zrobiłem to dla siebie, a czy przez to stanę się czyimś dobroczyńcą, czy też w ciągu dalszego życia jak pająk wabił będę wszystkich w pajęczynę i wysysał z nich krew, w owej chwili było mi absolutnie obojętne. Pobudka była czysto indywidualna. Chciałem się upewnić i to jak najszybciej, czy jestem taką samą wszą jak wszyscy, czy też człowiekiem. Czy zdolny jestem przestąpić granice, czy też nie. Czy odważę się tak nisko upaść, czy też nie, by sięgnąć po władzę. Czy jestem tchórzliwą kreaturą, czy też mam prawo. Rodion wyraźnie mówi, że on tam poszedł i e, diabeł go tam zawiódł po to, żeby ją zabił, a potem diabeł sobie z niego zadrwił i powiedział mu: popatrz się, ty jesteś dokładnie taki sam jak wszyscy inni i to, co sobie o samo sobie myślałeś, to była jedna wielka bzdura. I Rodion mówi, że w tamtym momencie on nie zabił tak naprawdę tej kobiety, bo ona była taką samą wszą jak wszyscy inni, tak jak on, więc czy ta śmierć, czy tamta śmierć, to nie ma znaczenia. Rodion mówi, ja tam zabiłem sam siebie. Ja tam zabiłem swoją duszę, swoje przekonanie o tym, kim jestem i zniszczyłem tam siebie całkowicie. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale nazwisko już samo Rodiona Raskolnikow e, pochodzi od słowa raskolnik, czyli taki odszczepieniec, taki odmieniec, ktoś właśnie taki mm, szemra, o szemranym statusie społecznym. Także y, on jest po prostu absolutnie załamany tym faktem. I dopiero na samym końcu, y, w Na samym końcu książki, w ostatnich praktycznie jej zdaniach, Rodion sobie zdaje sprawę z tego, że popełnił zbrodnię, że ma wyrzuty sumienia, ale czas się po prostu pogodzić z Bogiem. To jest ta idea wielkiego zmartwychwstania, kiedy z wielkiego zbrodniarza rodzi się w końcu w nim jakaś taka potrzeba pojednania i potrzeba wewnętrznego spokoju, gdzie on się godzi z, z tym faktem, że to, co się stało, już się nie odstanie i że trzeba żyć na nowo i godzić się z nowym własnym sposobem postrzegania siebie. Mam nadzieję, że ten film zachęci Was przede wszystkim do przeczytania tej wybitnej powieści, jaką jest Zbrodnia i kara. E, polecam Wam bardzo gorąco wszystkim maturzystom, którzy, którym też ta książka się podobała, bo wiem, że na pewno bardzo wielu z Was ją przeczytało i że się podobała, bo tę książkę się cudownie czyta. E, przeczytać sobie opracowanie e, Biblioteki Narodowej, e, opracowanie Smagi na temat zbrodni i kary. E, tam jest jeszcze dokładniej wytłumaczone wszystko to, o czym ja Wam dzisiaj mówiłam. E, moja książka <laughs> wygląda mniej więcej tak. E, tutaj są wszystkie te notatki. E, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego, czegoś ciekawego. E, zachęcam Was też, żebyście czytali powieści w troszeczkę inny sposób niż, niż tak standardowo, bo właśnie doszukiwanie się tutaj elementów psychoanalizy freudowskiej, doszukiwanie się filozofii heglowskiej, poszukiwanie różnych takich smaczków podczas czytania literatury, bo Zbrodnia i kara jest naszpikowana w zasadzie takimi smaczkami. Tu się pojawia trochę o Darwinie, tu się pojawia trochę o Heglu, tutaj mamy odrobinę właśnie tej psychoanalizy freudowskiej. Także niesamowita w ogóle jest ta powieść i zachęcam Was do tego, żebyście właśnie w taki sposób książki czytali. Taki bardzo szczegółowy, wyłapywali pewne takie wspaniałe fragmenty, które Was skłonią do zastanowienia. Wiadomo, że teraz przed maturą Wy wszystko czytacie szybko, szybko, żeby tylko zapamiętać i żeby to mieć za sobą. Natomiast mam nadzieję, że w ten sposób będziecie się mogli kiedyś um, rozkoszować czytaniem lektur. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, dajcie mi znać w komentarzu, o jakiej kolejnej lekturze chcielibyście trochę posłuchać. Ja mam w planie przygotować teraz film niedługo o lalce, także mam nadzieję, że Wam się też spodoba i że Wam się na pewno przyda, bo bardzo wiele ludzi do mnie o to pisało. Zostawcie subskrypcję, dajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!